Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdyby nagle na niebie pojawiły się ogromne statki kosmiczne? Gdyby ludzkość uwierzyła, że obcy przybyli na Ziemię, ale to wszystko byłoby tylko iluzją? Brzmi jak scenariusz filmu science fiction? A co jeśli powiem ci, że istnieją dokumenty i relacje byłych agentów, które sugerują, że coś takiego jest przygotowywane? Projekt Blue Beam. Teoria, która od dekad budzi kontrowersje. Zwolennicy tej koncepcji twierdzą, że światowe elity, wykorzystując zaawansowaną technologię, mogą przeprowadzić największe oszustwo w historii ludzkości. Fałszywą inwazję kosmitów albo nawet powrót Mesjasza. Co jest prawdą, a co dezinformacją? Dziś odkryjemy sekrety projektu Blue Beam i przeanalizujemy dowody, które mogą cię przerazić. Zostań ze mną do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. Jednym z projektu Blue Beam? Aby zrozumieć skalę tej teorii, musimy cofnąć się do lat 90. XX wieku. Kanadyjski dziennikarz Serge Monast jako pierwszy przedstawił światu koncepcję Blue Beam. Według jego badań ONZ i NASA miały rzekomo pracować nad tajnym projektem, który miał na celu przejęcie kontroli nad światem poprzez symulację nadprzyrodzonych wydarzeń. Jak miałby wyglądać ten plan? Monast opisał cztery kluczowe etapy operacji. Etap pierwszy: podważenie wiedzy naukowej i religijnej poprzez ujawnienie nowych odkryć, które zmienią sposób postrzegania świata. Etap drugi: gigantyczny hologram na niebie, który miałby przedstawiać obraz Mesjasza lub istoty pozaziemskiej komunikującej się z całą ludzkością. Etap trzeci: fale elektromagnetyczne manipulujące ludzkimi myślami i uczuciami, sprawiające, że ludzie uwierzą, iż otrzymują boskie przesłanie. Etap cztery: fałszywa inwazja obcych, która spowoduje panikę i sprawi, że ludzkość zaakceptuje nowy globalny rząd jako jedyne rozwiązanie. Czy to tylko teoria, a może coś, co rzeczywiście może się wydarzyć? Dwa. Technologia, która już istnieje. Zanim uznasz to za czystą fantastykę, zastanów się nad jednym, jak zaawansowana jest dziś technologia hologramów. Hologramy trójwymiarowe. Japońska firma Asukanet stworzyła interaktywne hologramy, które można dotykać. Deepfake i manipulacja dźwiękiem. Sztuczna inteligencja potrafi już generować realistyczne wizerunki i głosy dowolnych osób. HAARP. Kontrola atmosfery? Program badawczy HAARP oskarżany o możliwość wpływania na pogodę i fale elektromagnetyczne. Jeśli te technologie istnieją już teraz, to czy możliwe jest, że rządy mogą je wykorzystać na znacznie większą skalę? 3.
Czy fałszywa inwazja obcych jest możliwa? Zatrzymajmy się na chwilę. W 2020 roku Pentagon oficjalnie potwierdził autentyczność nagrań UFO. Elon Musk otwarcie mówi o kolonizacji Marsa i istnieniu inteligentnego życia poza Ziemią. Amerykański Kongres organizuje publiczne przesłuchania na temat UAP, Unidentified Aerial Phenomena. Czy to przypadek? A może powolne przygotowanie społeczeństwa na coś większego? Czy ślady Blue Beam w popkulturze? Czy zauważyłeś, że w ostatnich latach kultura masowa wręcz zalewa nas tematyką obcych i globalnych katastrof? Hollywood, filmy jak Dzień Niepodległości, Wojna Światów czy Nie patrz w górę budują w świadomości ludzi strach przed zewnętrznym zagrożeniem. Gry wideo. Wiele popularnych gier jak Mass Effect czy Half-Life przedstawia obcych jako tych, którzy zmieniają porządek świata. Media. Coraz częściej mówi się o kontaktach z obcymi, ujawnianiu tajnych dokumentów i zagrożeniu z kosmosu. Czy to tylko rozrywka? A może subtelne przygotowanie na coś, co nadejdzie? 5. Co jeśli to już się dzieje? Ostatnie lata przyniosły dziwne wydarzenia. 2023. Nagłe pojawienie się latających kul nad różnymi miastami. 2022 roku. Nagłe awarie komunikacyjne w kluczowych systemach satelitarnych. 2017. WikiLeaks ujawnia dokumenty sugerujące istnienie technologii manipulacji holograficznych. Czy to wszystko przypadek? Co będzie dalej? Jeśli projekt Blue Beam to prawda, to jaki jest jego cel? 1. Stworzenie jednego rządu światowego. Po globalnej panice ludzie zaakceptują nowy porządek świata. 2. Zniszczenie religii. Fałszywy mesjasz ma zastąpić dotychczasowe wierzenia. Trzecia, totalna kontrola społeczeństwa. Gdy ludzie będą się bali, łatwiej ich podporządkować. Czy jesteśmy na to gotowi? Podsumowanie. Czy jesteśmy manipulowani? Niezależnie od tego, czy wierzysz w projekt Blue Beam, czy nie, jedno jest pewne. Technologia, o której mówił Serge Monast, już istnieje. Czy rządy użyją jej przeciwko nam? Czy wkrótce zobaczymy coś, co sprawi, że wszyscy uwierzymy w nową rzeczywistość? A co ty o tym myślisz? Czy fałszywa inwazja obcych jest możliwa? Daj mi znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zasubskrybuj kanał Odkrywcy Wiedzy i kliknij dzwoneczek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.